Z jednej strony jest to takie jeszcze noworoczne spotkanie. Umówiliśmy się w tym nowym 50-leciu gminy z naszymi przedsiębiorcami, że taką noworoczną lampkę szampana zawsze wypijemy, ale spotkanie jest przede wszystkim po to, żeby docenić tą pracę naszych przedsiębiorców, tych, którzy się rozwijają, którzy tworzą nowe miejsca pracy. No i chcemy, żeby to przede wszystkim w naszej gminie się działy ten rozwój przedsiębiorczości. Chcemy docenić tych, którzy przez lata prowadzą rozmaite działania. Z drugiej strony zachęcić nowych przede wszystkim biznesmenów, żeby dobre miejsce tu jest do inwestowania w gminie Szemud.
Nasz wójt zawsze o nas pamięta, zleca nam bardzo dużo zadań. My oczywiście przyjmujemy wyzwania, nie tylko my, ale starają się wszystkie koła gospodyń z naszej gminy. Przygotowania już trwają, cały rok nad tym myślimy. Mamy nadzieję, że sprostamy temu zadaniu, że będzie się wszystkim podobało, że odwiedzą nas tutaj licznie wszyscy zaproszeni goście, jak i wszyscy mieszkańcy Pomorza, Polski, może nawet świata.
Już pracujemy 24 rok i z dobrym skutkiem nasza szkoła jest najtańsza szkołą w gminie, ale w najlepszych wynikach. 24 lata temu ta szkoła była już taka, można powiedzieć, krzyżyk postawiony do likwidacji. Myśmy zrobili i ogrodzenie, i wybudowaliśmy salę gimnastyczną z gimnazjum. 1/3 wójt, 1/3 marszałek, 1/3 mieszkańcy. Również wybudowaliśmy boisko wielofunkcyjne. Robimy projekt rozbudowy tej szkoły i finansujemy my jako stowarzyszenie, żeby w przyszłości gmina dołożyła może z zewnątrz środki, bo musimy szkołę rozbudować. Mamy w tej chwili razem z przedszkolem około 350 dzieci. Jak zaczynaliśmy, było 78 dzieci tylko.
Gmina jest coraz większa, nasze stowarzyszenia, organizacje, coraz więcej ich mamy. No i też chcemy wskazać, że są takie osoby, które przez lata wypracowywały i tu społecznie się wyróżniały. Są też takie osoby, które dopiero teraz się sprowadziły do gminy i też chcą w tej społeczności takiej naszej lokalnej uczestniczyć. I temu przede wszystkim służy ta gala przedsiębiorczości czy działalności społecznej. A najważniejszą tak naprawdę rzeczą, że jest dla kogo to realizować. I to jest chyba najważniejsza rzecz. Nasi mieszkańcy na ten apel odpowiadają.
No i druga rzecz to jest to, że jest możliwość przede wszystkim porozmawiania bezpośrednio z przedsiębiorcami. Świat się zmienia dzisiaj z tygodnia na tydzień. Pod kątem przedsiębiorczości też wszystko się zmienia. Jako gospodarz gminy chciałby też być często na niektórych rzeczach na bieżąco przede wszystkim i to jest też dobra okazja do wymiany takich doświadczeń, porozmawiania, posłuchania rozmaitych problemów, spostrzeżeń czasem, czasem też fajnych pomysłów, bo przecież samorząd to my realizujemy tak naprawdę pomysły naszych mieszkańców.
Powiatowy Urząd Pracy bardzo chętnie współpracuje ze wszystkimi gminami, samorządami naszego powiatu. Uważamy, że to jest sposób na to, żeby lepiej działać na rzecz lokalnej społeczności i właśnie w dniu dzisiejszym jest też taka okazja, po raz drugi podpisujemy porozumienie o współpracy. Nasz punkt informacyjny dzięki temu porozumieniu będzie dalej funkcjonował w Urzędzie Gminy Szemud.